W pierwszym lipcowym podcaście wspomnimy datę drugiego lipca tysiąc sto osiemdziesiątego szóstego roku, kiedy to otwarto klasztor cystersów w Oliwie. Zostali oni sprowadzeni przez Sambora pierwszego z dynastii Sobiesławiców, czyli dynastii książąt gdańskich, pełniących uprzednio rolę namiestników na tym terenie. Sprowadził ich z Kołbacza na Pomorzu Zachodnim, nadając im także w posiadanie kilka wsi w pobliżu Oliwy. Warto się tu cofnąć do samej historii cystersów. W ich herbie są mitra i pastorały nawiązujące do władzy opata, a napis głosi Cistercium Mater Nostra. Zakon rozpoczął swoją działalność dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćdziesiątego ósmego roku w Citeaux i wywodził się od zakonu benedyktynów, stąd słynna zasada ora et labora, czyli módl się i pracuj. Po prawdzie było pięć zakonów macierzystych, wszystkie zlokalizowane na terenie obecnej Francji i każdy z nich rozszerzał potem swoje zasięgi. Najsłynniejsze pewnie byłoby Clairvaux, powstałe w tysiąc sto piętnastym roku, związane ze świętym Bernardem, a może po prostu to ja słyszałam o nim wcześniej. To ów święty stworzył plan idealnego klasztoru z wirydarzem, mm, dormitoriami osobno dla konwersów i mnichów mających święcenia, skryptorium i kapitularzem. Ważne było także położenie klasztoru w pobliżu wody. Również ambona w katedrze oliwskiej nawiązuje do postaci świętego. To właśnie z Clairvaux ruszyła w drogę nasza linia cysterska. Kolejnym punktem na trasie było Estrum w Danii. Dalej już Kołbacz, gdzie obecnie nie ma zakonu, jest tylko kościół z charakterystyczną dla architektury francuskiej rozetą. A z Kołbacza zakon przywędrował do Oliwy. Przyjmowano zawsze, że nowe miejsce zasiedlało dwunastu zakonników i opat. Może warto jeszcze wspomnieć o Marimont, bo pośrednio stamtąd dotarli cystersi do Pelplina czy Wąchocka. Wąchock zapadł mi w pamięć, odkąd odwiedziłam go jeszcze podczas szkolnej wycieczki. Jeżeli zaś chodzi o klasztor oliwski, jest to jeden z najlepiej zachowanych kompleksów, e, pocysterskich w Europie, a zakon funkcjonował w tym miejscu aż do kasaty w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku.